Jest 20 lipca roku 1944. Przedłuża się wojna ze Związkiem Radzieckim. Wojska niemieckie ponoszą ciężkie straty na froncie wschodnim. Narastają problemy żywnościowe. Naloty na miasta niemieckie powodują zwątpienie w dalszy sens prowadzonych działań wojennych. Hitler, ukryty w potężnym bunkrze, wydaje się nie dostrzegać pesymistycznych nastrojów. Nastroje te po klęsce stalingradzkiej przeradzają się w rezygnację, a nawet formę mniej lub bardziej aktywnego oporu, za którym zaczęły opowiadać się coraz szersze kręgi społeczeństwa. Reżim Hitlera nie ma zamiaru oddawać władzy. Niezrażony tragiczną sytuacją na froncie, nie licząc się ze stratami, posyła do walki kolejne oddziały. Do walki, której już nie można wygrać. Jedyną szansą na wcześniejsze zakończenie wojny wydaje się przygotowanie przewrotu. Na czele wojskowej grupy opozycjonistów staje doskonały żołnierz, bohater wojenny, hrabia Klaus Maria von Stauffenberg, który właśnie przybył do tajnej kwatery Führera i przygotowuje się do ostatecznego kroku spisku zabójstwa Hitlera we Wilczym Szańcu.
Sieg Heil! Sieg Heil! A, to tylko pan, pułkowniku. Führer oszalał i obawiam się, że to jedyny sposób, aby go powstrzymać. Klaus, to już druga próba i tym razem musi się udać. Wydaje mi się, że Führer zaczyna coś podejrzewać, dlatego to może być już nasza ostatnia szansa. Tak jak polecił pan pułkowniku, przygotowałem ładunki. Znajdują się w tej aktówce. Oto ona. Proszę się pospieszyć, zebranie sztabu już się rozpoczęło. Sieg Heil! Sieg Heil! Panie pułkowniku, Führer oczekuje pana na zebraniu sztabu. Sieg Heil! Panie pułkowniku, Führer oczekuje pana na zebraniu sztabu. Sieg Heil! Zanim rozpoczniemy naradę, zmuszony jestem przypomnieć wam, że nie toleruję spóźnień. Gdyby nie wasze zasługi dla armii, kazałbym rozstrzeliwać każdego spóźnionego na naradę oficera. Otrzymuję informację, że niektórzy z was wątpią w sens prowadzonej przez nas wojny. Rozważają możliwość rezygnacji z planów podbicia świata. Lecz ja, Führer, mówię wam, wszyscy, którzy podejmą się negocjacji pokojowych, zostaną osądzeni jako zdrajcy. Wszyscy pamiętamy czas, kiedy front posuwał się 40 kilometrów dziennie. Szałem napawają mnie sprawozdania po niektórych, mówiące, że nie tylko w ogóle się nie posuwają, co następują hańbiące porażki. Raz jeszcze powtarzam, nie będę tolerował dezercji, którą miałby być odwrót. Chcecie wiedzieć, czemu ponosimy klęski? Chcecie wiedzieć, kto jest odpowiedzialny za Stalingrad? Właśnie takie cienie ludzi.
Moi oficerowie mnie zawiedli. Niektórzy ludzie bez charakteru, słabe usze, bez żadnej ambicji mówią, że zginęły już miliony niewinnych i należy zaprzestać działań wojennych, skapitulować. Jeżeli ta wojna jest przegrana, to nie jest moim zmartwieniem, że giną na niej ludzie. Nie uronię za nich jednej łzy, bo nie zasłużyli na nic lepszego. Jeśli jesteśmy już wszyscy, proszę oficera sprawozdawcę o przedstawienie sytuacji na froncie wschodnim. Uprzejmie dziękuję wszystkim za przybycie. Zebraliśmy się tu dzisiaj, aby omówić możliwość wykorzystania armii zapasowej w celu wsparcia frontu wschodniego. Opóźniają się prace nad produkcją nowych rodzajów broni. Nasze oddziały co dzień dowodzą swojej odwagi i niezwykłego męstwa, lecz jednocześnie ponosimy ogromne straty i warto by rozważyć możliwość wycofania się. Co? Wycofać się? Nigdy! Nie będę tolerował żadnych narzekań. Żądam przedstawienia planu powstrzymania ofensywy wojsk radzieckich. Czy otaczają mnie sami zdrajcy? Sytuacja zaostrza się coraz bardziej. Połączenie dwóch rosyjskich klinów jest raczej nie do uniknięcia. Nasze rezerwy się kończą. Musimy szybko otrzymać pomoc generalnej guberni. Na południowym odcinku grupy wojsk lądowych sytuacja wygląda nieco optymistyczniej. <laughs> Nowe posiłki przynoszą efekty. Wojska radzieckie napotykają na rosnący opór i z trudem posuwają się naprzód. Może zatrzymamy je na polskiej granicy. Zamiar grupy wojsk lądowych, aby na wschód od Lwowa odeprzeć najpierw natarcie południowe, a potem północne, należy raczej uznać za chybiony. One będą musiały zatrzymać się na linii Sanu. Do natarcia się nie nadają. Co? Wycofać się? Nigdy! Nie będę tolerował żadnych narzekań. Żądam przedstawienia planu powstrzymania ofensywy wojsk radzieckich. Czy otaczają mnie sami zdrajcy? Sieg Heil! Stać, albo będę strzelać! Sieg Heil!
Sieg Heil! Gdzie jest pułkownik Klaus? Otrzymaliśmy rozkaz aresztowania pułkownika.
Я истекаю кровью! Я ранен! Я истекаю кровью! Я ранен! Я истекаю кровью! Черт!
Pułkowniku, otrzymałem rozkaz nie wpuszczać nikogo. W kwaterze sztabu miała miejsce eksplozja, są zabici i ranni. Szukamy sprawców zamachu. Nikomu nie wolno opuszczać obszaru. Taki otrzymałem rozkaz. Pułkowniku, nie mogę pana wpuścić. Jeśli ktoś się dowie, czeka mnie pluton egzekucyjny. Nie, nie mogę nikomu otworzyć tych drzwi. Proszę nie strzelać. Mam żonę i małe dziecko, proszę nie strzelać.
Stać, albo będę strzelać!
Są diabła! Stać! Nie ruszać się!
Stój! Atakować go!
Hej! Nie rób! Stój! Atakować go! Stać! Albo otworzę ogień! A ty kto?
Я истекаю кровью!
Stać! Albo będę strzelać! Bierzcie go! Są diabła!
Zaraz! A... Stać, albo otworzę ogień! Czy to jego szukamy? Bierzcie go! Stój! Ręce do góry! Stój! Co u diabła?
Pułkowniku, odłóż broń. Stać albo... Osłaniam się. Stój! Bierzcie go! Do ataku!
Я ранен!
Nie pozwólcie mu uciec! Niech to szlak! Ręce do góry! Ręce do góry! Co u diabła? Tędy, mój synu. Szybko, nie ma czasu. Tu jest bezpieczne przejście w domu Bożym. Nie ma miejsca na mord i okrucieństwo.
Tędy, mój synu. Szybko, nie ma czasu. Tu jest bezpieczne przejście w domu Bożym. Nie ma miejsca na okrucieństwo.
Nie ruszaj się!
To ty, Klaus. Dzięki Bogu jesteś cały. Mam dla ciebie bardzo złe nowiny. Twój plan się nie powiódł. Führer żyje. Został tylko lekko ranny, a jeszcze tego samego dnia spotkał się z Mussolinim. W szeregach sztabu trwa czystka. Rozstrzeliwuje się wszystkich, którzy podejrzewani są o spisek. Twój adiutant oraz wielu innych oficerów przypłaciło to życiem. A, słyszałem jednak, że jeden z twoich przyjaciół, generał Olbricht, jest więziony w pobliskim garnizonie. To szalony plan, ale może się udać. Garnizon jest obecnie słabo broniony, lecz musisz się spieszyć, jeśli chcesz ujrzeć swojego przyjaciela żywego. Jego godziny na tym świecie są policzone.